Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, co się u mnie zmieniło, bo troszeczkę się zmieniło. Coś wyliniało, w sumie to większość rzeczy wyliniała, którą tu mam na biurku. No i zobaczymy, spróbujemy sobie to obejrzeć. Co prawda nie wiem, czy cokolwiek będzie jadło, bo tak jak mówię, są praktycznie świeżo po wylinkach wszyscy. No ale postaram się Wam to pokazać. Także zacznijmy i jedziemy z tematem. Pierwszym zwierzakiem, który ponownie wyliniał, jest moja <clears throat> modliszka z Gany. Spójrzcie, jaka jest wielka w tej chwili. Naprawdę jest duża. No jest jak mniej więcej jak już palec praktycznie. Bardzo szybko rośnie. Nabiera coraz to ładniejszych kolorów, bo ten zielony jest coraz jaśniejszy. No i w porównaniu na przykład do dwóch pozostałych, no to faktycznie tempo przyrostu ma największe i najczęściej przechodzi wylinki. Bardzo, bardzo, bardzo fajna modlicha. O. Super. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, kolejnym, teraz już pająkiem, który wyliniał, jest Brachypelma Emilia. Ona wyliniała chyba wczoraj, także jeść na pewno nie będzie. Strasznym maluszkiem jest, ale już widać, że gdzieś tutaj przebija się kolor pomału. To jest to, co zawsze się mówiło o braszkach, słuchajcie, no strasznie wolno rosną. Także ją akurat mam już też jakiś czas, zresztą to samo co następną braszkę. I zaledwie wyliniały u mnie chyba 2 razy, a mam je bodajże z 4 miesiące, może nawet pół roku. No naprawdę trzeba się uzbroić w cierpliwość przy akurat tego typu pajączkach. Także to była Brachypelma Emilia. Już Wam pokażę Brachypelmę Klassi. No ale póki co to nie różnią się jakoś szczególnie wiele. Ta też już widać, nabiera pomału kolorów. Jest urocza, jak jest mała. Zresztą bardzo ładny pająk, jak dorośnie.
Tak to właśnie, moi drodzy, wygląda. Dzisiaj jeszcze ich karmić nie będę, bo nie ma to sensu. Uważam, że jeszcze nie zdążyły dobrze stwardnieć po wylince. Także poczekam jeszcze ten dzień. I słuchajcie, dalej lecimy. Tutaj wyliniała w sumie Chromatopelma cyanonubescens. Też coś już zdążyła zjeść. Patrzcie, jak ona zjawiskowo wygląda. W ogóle cały pojemnik, co się z nim dzieje. Wszystko w pajęczynie. Może jakbyśmy tak, o. To już chyba za bardzo. No kawał pająka, powiem wam szczerze. Kawał pająka. Ja osobiście chromkę polecam takiego na pierwszego ptasznika, bo na przykład tutaj mamy Brachypelmę hamori, ale tak jak zawsze powtarzam, pająk głaz. Ile razy na niego patrzę, stoi w jednym miejscu, także może się szybko znudzić. No a to też w obserwacji, no mówmy się, jak patrzymy na pająka i wiecznie go widzimy tak samo, co się nic w tym pojemniku nie dzieje nawet, no to ma prawo się znudzić. Dlatego polecam chromkę na pierwszego ptasznika. Faktycznie dużo pajęczynuje, dużo się rusza, łakoma i mam ją od L1. Dużo później ją zakupiłem, jak na przykład te braszki, które przed chwileczką wam pokazywałem, a już przeszła dwie wylinki u mnie. Także stosunkowo też szybko rośnie. Dobra, zmienimy sobie ułożenie wszystkiego i przejdziemy dalej. Słuchajcie, kolejnym pająkiem, który mi wyliniał, też jest Brachypelma Emilia, tylko no już nieco większa. Jakby to teraz zrobić, żeby ona nam się tu pokazała jako tako. O! Chyba wyjdzie. Chyba nam wyjdzie. No pokaż się, pokaż. Spójrzcie. Też jest kawał pajona. Kolory ma bardzo ładne. Świetnie to wygląda. Uda się tak bardziej na nią. A coś się może uda. Także bardzo ładnie wygląda.
Ale też jeszcze odpuszczamy jej jedzenie dzisiaj, bo tak jak mówię, ona wyliniała bodajże przedwczoraj w nocy. No i na karmienie tak naprawdę przyjdzie czas. No siedzi wiecznie tam w tej dziurze. Mało ją co prawda widzę, no ale jak to braszka. Zresztą podobnie jest z następnym gagatkiem, bo tu jest Brachypelma albopilosum, która też wyliniała i też jej nie widzę. <laughs> Także poczekajcie chwilę. Dobra, mamy Terarhychos albopilosus. Tylko jakby ją tutaj, bo ona siedzi gdzieś tam w ogóle w środku już totalnie zakopana, słuchajcie. To jest dopiero pająk, który się zakopuje. Także nie wiem, czy uda nam się ją w ogóle w jakikolwiek sposób wywabić. Może być z tym ciężko. No nic, może ciężko będzie. No ale ona jest też już gdzieś taka, także już jest fajna. Może przy jakimś karmieniu uda się to zrobić. Też myślę, że jutro, pojutrze będzie można kręcić karmienie z tym pająkiem. Dobra, damy mu spokój. Ja sobie to zwilżę za chwilkę poza kadrem, bo jednak troszeczkę sucho tu już ma. No i lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, dalej są mrówki. No słuchajcie, no to jest tak, u jednego gatunku, który już miałem, jak wiedzieliście, jest to Formica linea. Chociaż nie, to nie ten miałem. Ten sobie gatunek nabyłem dodatkowo. Słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że miał porównanie tak na dobrą sprawę, jak się zachowują dwa różne gatunki, więc te są podobno bardziej agresywne. Tu jest królowa i dwie robotnice. Nie będzie raczej tego, może być ciężko to zobaczyć, ale tak siedzą schowane. Tu jest oczywiście świerszcz, którego zdążyły zjeść. No, będzie ciężko zobaczyć, jakie jest porównanie królowej do robotnic, bo jest dwa albo nawet trzy razy większa. No. Naprawdę jest spora różnica. Słuchajcie, one jedzą owady i miód, z tego co wiem. Więc czekam na ich rozwój. No podobno tutaj dłużej schodzi ze wszystkim, jeśli chodzi o rozrastanie się kolonii. Ale to zobaczymy. Chowamy ją do rureczki.
I druga kolonia, początek w sumie, który już miałem, czyli Messor barbaus. O, tu widać, jaka wielka jest królowa. A tam gdzieś gania sobie robotnica. Także zobaczcie, jakie to jest w ogóle, jaka to jest różnica, nie? I one, słuchajcie, jedzą nasiona, właśnie nasionka, które są tam w środku teraz wsypane, plus tak samo białko, które czerpią ze świerszczy. Patrzcie, potężna różnica. I tu jest królowa i trzy robotnice. Nie wiem, czy się to uda bardziej zbliżyć. Bardzo się fajnie to obserwuje, powiem wam szczerze. O, jest. Patrzcie, jaka różnica wielkości. No to jest aż niesamowite. Z tego co wiem, to są to mrówki, które są przewidywane dla początkujących. Nie są to mrówki, które trzeba naświetlać. One wolą właśnie ciemniejsze miejsce. A w jakim tempie się będą rozwijać? Sprawdzę. Się okaże tak naprawdę z biegiem czasu. Nie miałem też za bardzo czasu czytać jakoś szczególnie o nich więcej, więc wiem tyle, co mi powiedziano. A cała reszta, słuchajcie, moi drodzy, wyjdzie w praniu. Także odłóżmy sobie je. I co, może spróbujemy nakarmić braszkę, może będzie chciała jeść. I wrzucimy może świerszcza do chromki. Dobra, słuchajcie, pierwsza pójdzie braszka. Żeby tego nie bardzo ruszyć z kadru. Zobaczmy, może się uda ją tak ładniej doświetlić. Zamkniemy, żeby świerszcz nie uciekł. Będzie głodna? Jest! No nie ma to tamto. Powiem wam, że braszki podobno lubią sobie głodówki zrobić. Mojej się jeszcze co prawda akurat tej nie zdarzyło. No ale wszystko przede mną, nie? Także damy pani spokój, bądź panu. Przejdziemy do chromki. Też coś musiało jeść, bo ten odwłoczek ma gruby. Tam wrzucałem jej co prawda kilka dni po wylince jakieś świerszcze, ale nie widziałem, żeby ona je ruszała. Więc to też jest takie, wiecie. Poszło.
Co, chcesz drugiego? Proszę bardzo, dwa naraz chwyciła. No nie ma dyskusji. Naprawdę ma piękne kolory. Dobrze, moi drodzy, jeżeli film się Wam podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, dajcie subika. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!